Build czterdziesty drugi cechuje się moim zdaniem przede wszystkim dodaniem zwierząt. Uroczych stworzeń, które urozmaicają nam rozgrywkę w trakcie przemierzania brutalnego świata gry Project Zomboid. Mogą zostać naszymi przyjaciółmi, możemy wziąć kurczaka pod pachę, dać mu na imię Stefan i wraz ze Stefanem zwiedzać opustoszałe miasta w celu pozyskania jedzenia. Tylko jak się opiekować Stefanem? I właściwie to gdzie go znaleźć? I czy można Stefana zjeść? W zależności od grupy zwierząt możemy je spotkać w różnych miejscach. Myszy i szczury znajdziemy w miastach, w fabrykach, domach, posterunkach policji, właściwie możemy natrafić na nie wszędzie. Dziką zwierzynę, czyli jelenie, indyki i króliki możemy znaleźć w losowych miejscach poza miastami. Mogą pojawić się na polanach, w lasach czy na polach uprawnych, aczkolwiek zdarzają się też sytuacje, w których będzie je można znaleźć na drogach. Cała reszta zwierząt, czyli owce, krowy, świnie czy kury, możemy spotkać na farmach. Idealnym miejscem do znalezienia są nowo powstałe tereny, czyli okolice Ekronu, Echo Creek, Brandenburgu czy Irvingtonu, w które dużej części skupiają się na hodowli zwierząt, chociaż tak naprawdę nawet i na starej mapie również możemy uświadczyć miejsc dostosowanych pod opiekę nad naszymi mniejszymi braćmi. Gorzej jest, gdy chcemy przewieźć więcej niż jedno zwierzę. Wtedy musimy znaleźć specjalną przyczepę i wpakować tam resztę. Niestety nie pomieści ona zbyt wiele, ale zawsze będzie nam trochę łatwiej. Gdy przywieziemy takie zwierzątko do naszego domu, trzeba wybudować mu szczelną zagrodę. Może nam posłużyć do tego niskie ogrodzenie lub właściwie cokolwiek, przez co zwierzęta nie przejdą. Równie dobrze możemy zbudować ogrodzenie ze stołów, szaf czy lodówek. Najważniejsze, by żywe postacie, w tym nasza, nie mogła swobodnie przez nią przejść. Jeżeli takowa dziura się znajdzie, to nie zdziwmy się, że któregoś dnia zwierzę nam ucieknie. Następnie musimy wyznaczyć mu miejsce. Klikając na ten przycisk po lewej stronie ekranu, wyskoczy nam takie okno. Możemy dodać nową strefę, powiększyć strefę, chociaż wygląda to jak dwie różne strefy, to w rzeczywistości jest to jedna oraz można połączyć dwie oddzielne. Możemy również zmienić nazwę albo daną strefę usunąć. Zwierzętami w prawdziwym życiu trzeba się opiekować. W Project Zomboid również trzeba o nie dbać. W wyznaczonych przez nas terenach muszą znajdować się dwa pojemniki. Jeden z jedzeniem, a drugi z wodą. Pojemnik z wodą zapełni się podczas deszczu, więc nie musimy się aż tak o to martwić. Na początku wystarczy wlać tam trochę wody, nawet z rzeki, nie musi być przygotowana, a następnie czekamy na nadejście deszczu. O jedzenie też nie jest ciężko, bo wystarczy nazbierać okolicznych traw i następnie wrzucić to do pojemnika z jedzeniem. Zwierzęta mogą się również stresować. Starajmy się nie zabijać zwierząt na oczach reszty, nie wpuszczajmy zombie do ogrodzeń, nie strzelajmy z broni palnej przy nich i dbajmy o wystarczającą ilość paszy oraz wody. Zestresowane zwierzęta uciekną. Zwierzęta mogą również zachorować, co może doprowadzić do większego poziomu stresu, a nawet do ich śmierci. W przypadku kur warto jest czyścić kurnik. Wydaje mi się, czego jednak nie mogę potwierdzić, że duża ilość odchodów na terenie może powodować choroby. Ciekawym aspektem jest również rozmnażanie.
Które na chwilę obecną jest dla mnie niestety zagadką. Czy tylko dla mnie to źle zabrzmiało? W każdym razie nasi pupile mają swój okres godowy, który różni się w zależności od typu zwierzęcia. Dla przykładu w lipcu możemy rozmnożyć sobie krowę i byka, natomiast świnie nie będą chciały się ze sobą bardziej zaprzyjaźnić. W przypadku kur w stadzie musi znajdować się jeden kogut, który będzie, no, ten teges nasze kury. Zapłodnione jajka możemy rozpoznać po tym, że ważą więcej niż zero przecinek jeden, czyli na przykład zero przecinek dwanaście. Jajka radzę zostawić w kurniku i czekać na narodziny. Zwróćmy uwagę na to, że niektóre zwierzęta tolerują tylko jednego samca w stadzie. W skrócie, świnia daje mięso, skórę i kości. Owca daje mięso, skórę i kości, mleko oraz wełnę. Do zebrania mleka potrzebujemy wiadra, natomiast do wełny potrzebujemy nożyc bądź ich elektrycznych odpowiedników. Krowa daje mleko, mięso, skórę i kości. Kury jajka, pióra, no i wnętrzności i cała reszta tak właściwie daje to samo, czyli mięso, skórę i kości. Oczywiście warto na początku wspomnieć o istniejących książkach, które pomagają nam w nauce. Opiekę nad zwierzętami, czyli Animal Care, wbijamy w następujące sposoby. Zbieranie jajek, dojenie mleka, strzyżenie owiec, czy moje ulubione, czyli głaskanko. Tak, to jest mega urocze, ale uczymy się tej umiejętności głaszcząc zwierzątka. Działa to tylko raz dziennie. Wraz ze wzrostem umiejętności nasza postać potrafi pozyskiwać ze zwierząt więcej dóbr. Rzeźnictwo, czyli butchery, wbijamy wykonując powyższe czynności. Oprawianie zwierząt w rękach, oprawianie za każdą część na haku, pracę przy częściach ciała, czyli na przykład pozyskiwanie czaszki i mózgu z głowy zwierzęcia. Podobnie jak w Animal Care, wraz ze wzrostem umiejętności pozyskujemy więcej ze zwierząt. To wszystko w tym poradniku. W sekcji komentarzy możecie uzupełnić ten filmik swoim doświadczeniem z gry lub po prostu się przywitać. Tymczasem do usłyszenia następnym razem.